Witam dziś w plenerze. Obrazy zawerniksowane ponownie. I jeszcze raz boki pomalowane, bo były zawsze porysowane. Także ustawiłem te pięć moich obrazów. sto na sto w ładnej scenerii. Tu myślę, że te obrazy będą się podobać. Są znane, są już. I wolno pokazuję teraz. Zapraszam dziesiątego czerwca na siedemnastą Dom Kultury pięćset dwa na Widzewie. Na pewno warto będzie odwiedzić i zobaczyć to wszystko na żywo. No, krótki taki filmik dwuminutowy. Dziękuję i zapraszam. Moje inspiracje.